Cześć, a dzisiaj opowiem Wam o kodzie P zero zero dziesięć. Porozmawiamy o objawach i przyczynach wystąpienia tego rodzaju błędu. Będzie również nieco o możliwościach rozwiązania tego problemu i kosztach naprawy. Dobrze, zatem w pierwszej kolejności omówmy sobie, co w ogóle oznacza błąd P zero zero dziesięć. To jest kod, którego pojawienie się w pojeździe sygnalizuje problemy dotyczące układu rozrządu. Do głównych przyczyn wystąpienia tego rodzaju problemu należą usterki związane z czujnikiem wałka rozrządu, czujnikiem wału korbowego czy z zaworami sterowania olejem. Często zdarza się również, że przyczyną mogą być dość mocno wyeksploatowane elementy, takie jak na przykład koła zębate czy prowadnice. Przyczyny warto też poszukać w uszkodzonych przewodach czy złączach. Warto też zweryfikować, czy kanały olejowe nie są przypadkiem zatkane. No i czasami też bywa tak, że przyczyna leży po stronie nieprawidłowo działającego modułu sterującego silnikiem P C M. No i nieraz też bywa tak, że oczywiście przyczyną jest zanieczyszczony olej silnikowy, a zatem myślę, na te kwestie w pierwszej kolejności dobrze jest zwrócić uwagę, jeżeli wystąpi Wam błąd P zero zero dziesięć. No a co do objawów, które możecie również zaobserwować w przypadku, kiedy taki kod wystąpi, no to zazwyczaj dostrzeżecie świecącą się kontrolkę check engine z silnikiem, która oczywiście pojawi się na desce rozdzielczej. Do tego również bardzo charakterystycznym objawem jest dość duże zużycie paliwa. Jeżeli zaobserwujecie, że odbiega ono dość znacząco od normy i od standardowych wyników, no to z pewnością gdzieś tam powinna wzmożyć Wam się czujność. Do tego czasami powinno dojść również niestety do nierównomiernej pracy samego silnika, jak i również do jego problemów związanych z pracą na wysokich obrotach. No i też sama emisja spalin w przypadku wystąpienia takiego błędu może okazać się sporo wyższa niż zazwyczaj, co także bywa dość klasycznym objawem tego rodzaju usterki. Oczywiście pamiętajcie również o tym, że takie objawy mogą, lecz wcale nie muszą się pojawić, dlatego warto mieć to wszystko na uwadze. Dobrze, zatem jeżeli zaobserwujecie kod błędu P zero zero dziesięć, no to co powinniście zrobić? No przede wszystkim nie panikować i zgłosić się do mechanika. Niemniej trzeba pamiętać o tym, żeby unikać jazdy z tego rodzaju błędem, ponieważ bardzo często może to doprowadzić do poważniejszych usterek, a tym samym do pogorszenia całej sytuacji. Oczywiście jeżeli chodzi o naprawę, no to mechanik w pierwszej kolejności podejmie kroki diagnostyczne w celu zidentyfikowania źródła problemu, no i następnie wykona naprawy. Może dojść do wymiany wału korbowego, czujników, okablowania, również może dojść do odetkania kanałów olejowych czy zwykłej wymiany oleju. Czasami też problem może rozwiązać przeprogramowanie modułu E C M, a zatem tych możliwości jest naprawdę sporo. Oczywiście w zależności od tego, który z elementów uległ uszkodzeniu. Koszty naprawy w przypadku błędu P zero zero dziesięć w zależności od tego, co po prostu jest źródłem problemu, mogą oscylować od kilkuset złotych do kilku tysięcy, a zatem nie zawsze jest to tania naprawa. Sporo zależy tutaj, jaki komponent uległ uszkodzeniu. No i też pamiętajcie o tym, że kod P zero zero dziesięć jest błędem wyszukiwanym dość często przez użytkowników w nawiązaniu do samochodów Audi, Fiata Chevroleta, Forda czy Hondy. Dlatego z tego względu dobrze jest zajrzeć sobie na fora tematyczne związane właśnie z tymi markami, ponieważ też tam dość często w bardzo fajny sposób opisywane są możliwości związane z rozwiązywaniem tego rodzaju problemu. A zatem to tyle, jeżeli chodzi o ten błąd. Daj znać w komentarzu, co ty myślisz na jego temat, a tymczasem zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Pamiętaj także o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie tego nagrania.